Dobra, generalnie tutaj jest takie pudełeczko, w nim jest siedemset złotych do wygrania.
A ta gra nazywa się Bulldozer. Witamy Was serdecznie w odcinku poświęconym
Co ty k***a? Siema, siema, senzu nie ma, RZYSZT.
TOMIX, poświęconym jedzeniu na mieście.
Witamy was w odcinku <laughs> poświęconym.
Wiele osób z Was zgłaszało takie problemy w komentarzach, że nie za bardzo potrafią sobie mniej więcej wyliczyć takiej porcji obiadowej, co ma ile makroskładników, czyli ile białka, ile węgli, ile tłuszczu. No i dzisiaj postaramy się mniej, mniej więcej wyliczać takie rzeczy, dobierając dla siebie posiłki w jednym z lokali za nami. To są lokale typu bistro, dodatkowo one są na wagę, czyli nakładamy sobie odpowiednią ilość, załóżmy, ziemniaków, surówki i jakiegoś mięsa i płacimy. Dzięki temu jesteśmy w stanie, obliczając wzrokowo porcję, zmieścić się w makro. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. TOMIX, jakie masz dzisiaj makro?
E, ja mam do zjedzenia czterdzieści gramów białka, sześćdziesiąt gramów węglowodanów i dziesięć lub piętnaście gramów tłuszczu, w zależności od tego, który z posiłków sobie e, wybiorę.
Ja mam podobnie, z tym, że ja mam osiemdziesiąt gramów węglowodanów, dziesięć gramów tłuszczu i też czterdzieści gramów białka, więc posiłki mogły być nawet takie same, ale pewnie każdy z nas coś innego sobie wybierze.
Dobra, generalnie tutaj jest takie pudełeczko, w nim jest siedemset złotych do wygrania.
A ta gra nazywa się Bulldozer! Bulldozer!
Wojtek się nie poddaje.
To jest taktyka.
Jo, chyba najpierw. Dobra, ostatnia szansa, żeby się nauczyć. Pamiętaj, tamten jest tej szerokości.
O.
O! Dawaj siedem stów, dawaj siedem stów, dawaj siedem stów.
Za wysoko.
Aj, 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 aj. Dobre, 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 dobre.
Dwie szanse przepadły, bo nie wiedzieliśmy, jak się gra.
<laughs> No, ale to tam nie o to chodzi. My jesteśmy po prostu hazardzistami, nie chodzi nam o nagrody.
Absolutnie, nie o to chodziło wcale.
<laughs> Witamy w odcinku specjalnym. Jak wychodzicie na miasto i pogrywacie se z kaloriami, to jest hazard dla waszej formy. Dobra. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Nie mam pojęcia. Tak. Umiem. I co? Tak, kurwa, atakuj go.
O!
O kurwa. Chuja, to...
Co za gówno?
<laughs> To w ogóle... To w ogóle działa? Za to te... Patrz.
Co, co za...
<laughs> Jak to ma wziąć? Widzieliście to?
To odlatuje do góry i wtedy zamyka.
Jak to ma? To się tak odpycha od tego misiaczka, żeby pójść do góry. Dobra, następnym razem.
Jebane.
A my... A my idziemy zjeść.
Zaczynamy od jakichś warzyw. E, mamy tutaj różne, mamy jakieś warzywa z mozzarellą, jakieś tam śmietanie. Ja sobie wezmę
Patrzymy na to, czy ma tłuszcz, czy nie, prawda? Bo...
odrobinę szpinaku z jakąś oliwą, także zakładam, że tu jakieś dwa gramy tłuszczu jest, są.
Dokładnie.
Tutaj mamy części węglowodanowe, czyli mamy tutaj ryż, ziemniaki, jakieś kluski. E, oczywiście, jeżeli chcielibyśmy wybrać niskotłuszczowe rzeczy, to bierzemy sobie ryż albo kaszę, ale ja sobie wezmę, z racji tego, że mam tych węglowodanów tutaj około sześćdziesięciu, wezmę sobie takie kluski. Myślę, że dwie takie, dwie takie. Mamy sześćdziesiąt węgli. Możecie wybrać sobie dowolne produkty. Te oczywiście będą miały dużo więcej tłuszczu. Te na pewno będą miały mniej tłuszczu. Warzywa warzywami. Przechodzimy do części białkowej posiłku. I tutaj macie jakieś takie mięso chińskie w sosie. Macie jakiś makaron z serem. Tam jest pierś kurczaka z grilla, widać chuda. No także oczywiście wiecie, jaki będzie wybór kulturystyczny. Bierzemy sobie hop. Raz. To będzie trzeba takie dwa kawałki tej piersi wziąć. I pyk. Myślę, że tutaj macie śmiało czterdzieści gramów białka, sześćdziesiąt gramów węglowodanów i myślę, że około dziesięć gramów tłuszczu. Nawet może trochę mniej, ale pamiętajcie, że no, te rzeczy są tym tłuszczem ukrytym gdzieś tam, no, pododawany jest ten tłuszcz ukryty, więc trzeba uważać przy takich gotowych produktach. No tutaj widać, że reszta tych produktów ma tego tłuszczu dość dużo, także uderzamy w takie sprawdzone pozycje. Wam polecamy też, no bo jak widać można sobie poradzić i trzymać dietę nawet w markecie.
Ja wybrałem sobie mizerię. Jest tu trochę, trochę śmietany. Za, zakładam, że tu jest około czterech gramów tłuszczu w tej, tej mizerii. Tu mamy kapkę pire, również z masłem, więc tu zakładam, że jest jakieś pięć gramów tłuszczu. Te ziemniaki też są jakieś, myślę, podpiekane, ale też pewnie tłuszcze. Podejrzewam, że jakieś łącznie około dziesięciu tłuszczy, no nie? Dla siebie biorę pierś z ananasem i z mozzarellą, kolejne jakieś, myślę, pięć gramów tłuszczu.
To taki jeden kawałek bierzesz?
Ja sobie jeden biorę, bo ja sobie dojem białko, ja sobie dojem białko po prostu ze skyra.
To są nasze wybory. Rzyszta boli głowa, więc ja będę mówił. <laughs> Jak widzieliście, e, piersi z kurczaka, kluski, szpinak.
Nie, luz.
Dorzuciłem sobie jeszcze takiego jednego stripsa, zakładając, że ma około pięć gramów tłuszczu. Więc cały posiłek ma czterdzieści gramów białka. Jakieś dziesięć gramów tłuszczu, myślę, że się nazbiera z tego wszystkiego i sześćdziesiąt węgli, także tak to wygląda.
Ja sobie przeoszczędziłem na, na tej piersi, za to tych węgli dołożyłem, surówki, a to sobie uzupełnię białko. Tu mam jakieś dwadzieścia, pewnie pięć gramów białka, piętnaście uzupełnię sobie ze skyra, no nie?
Także jak widzicie, możecie trzymać dietę i pilnować makro nawet w centrum handlowym. Kwestia wyborów, czy pójdziecie do takiego bistro i wybierzecie devolaja i frytki, bo macie ochotę i przecież nie mieliście co zjeść, czy wybierzecie na przykład taki posiłek i za dwadzieścia złotych macie taką porcję.
No dokładnie.
Ze studencką zniżką Wojtka. Także decyzja należy do was. Nie marudźcie, że nie macie formy, bo musieliście, wie, Coś tam, coś tam, nie?
Takie bistro, znaczy może nie w takiej koncepcji, że podchodzicie i sobie w kolejce tak po kolei wybieracie, nakładacie, ale takie, że sobie wybieracie różne produkty, to jak najbardziej i znajdziecie w każdym mieście. Nawet możecie zapytać, czy wam zgrillują pierś. Jestem pewien, że w dziesięć minut wam to ogarną, więc nie jesteście skazani na tylko te produkty, które tam są, ale z kurczaka zrobią wam albo gotowanego, albo zgrillowanego i nie będziecie mieli też w ogóle tłuszczu, no nie? Wystarczy się dogadać.